Doniesienia zza zamkniętych drzwi domu Cichopek i Kurzajewskiego. Tego ludzie się nie spodziewali. Katarzyna Cichopek na każdym kroku stara się udowadniać, że mimo iż na co dzień jest gwiazdą telewizji, to jej życie nie różni się bardzo od codzienności wielu z nas. Żona Macieja Kurzajewskiego tym razem zaprosiła fanów do swojej łazienki, gdzie pokazała, jak wykonuje domowe porządki. W komentarzach wielkie poruszenie. Tego ludzie się nie spodziewali. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski tworzą zgraną parę prywatnie i na ekranie. Zaledwie kilka miesięcy temu zakochani pobrali się, a ich ślub był obecny w czołówkach wszystkich portali plotkarskich i tabloidów. Na uroczystości nie zabrakło plejady gwiazd, a niecodzienne poprawiny na bagnach wywołały wielkie poruszenie. Potem młodzi małżonkowie sporo podróżowali, ostatnio odwiedzili między innymi Turcję, gdzie szaleli na tamtejszych stokach narciarskich. Cichopek pokazała porządki w łazience. W komentarzach poruszenie. Po tych wojażach przyszedł jednak czas na powrót do rzeczywistości. Prowadząca Halo tu Polsat słynie z tego, że prowadzi bardzo otwarty profil w mediach społecznościowych, gdzie nie koloruje rzeczywistości, ale prezentuje życie, takie jakim jest, często z drobnym przymrużeniem oka. Tym razem żona Macieja Kurzajewskiego postanowiła zaprezentować fanom, jak wykonuje domowe porządki w łazience. Na zamieszczonym na Instagramie wideo widać, jak celebrytka w luźnym, domowym stroju zakłada rękawice i dokładnie czyści umywalkę, armaturę i inne powierzchnie. Nie ma tu mowy o prezentowaniu luksusu, Cichopek stawia na naturalność i codzienność, za co zebrała pochwały od fanów. Komentujący od razu docenili autentyczność, dystans do siebie i pokazanie, że nawet gwiazda telewizji ma takie same domowe obowiązki jak inni. Filmik ma także jeden zabawny moment, gdy pod koniec gwiazda Halo tu Polsat pojawia się w białym szlafroku, wyraźnie rozluźniona po skończonej pracy. Przez moment sugeruje widzowi, że zaraz zniknie z kadru, udając, że zdejmuje szlafrok, po czym natychmiast macha do kamery palcem wskazującym na nie.